Racja, relacja, racja, relacja, racja, relacja. Witajcie.
Bonanza. No widzisz, jak pięknie.
<laughs> No tak.
Znaczy, szanowni państwo, Salespresso, godzina 9:09, punktualnie jak przedwojenne pociągi. Ja się nazywam Dariusz Milczarek od Milcze.
Jak przedwojenne pociągi?
Tak, przedwojenne pociągi zazwyczaj były punktualne, w odróżnieniu od Tak.
Naprawdę? Mi się właśnie to kojarzy odwrotnie, że zawsze one były niepunktualne. Chociaż w Japonii, nie wiem, czy słyszałeś,
Przedwojenne pociągi, jak większość rzeczy przed wojną, było punktualne. Dobra, nie będę z tobą na temat dyskutował, jesteś młodszy, ja co prawda nie pamiętam jeszcze rzeczy, które były przed wojną, zależy zresztą przed którą wojną.
zależy którą wojną dokładnie, to może nie jest tak najbardziej trafione.
Właśnie o to chodzi. Nie jest dobra. Natomiast słuchajcie, wracamy do naszej rozmowy głównej, czyli rozmowy o fakapach. Trochę żeśmy popodróżowali wokół tych fakapów, takie mam wrażenie, że żeśmy trochę w różne wątki dotknęli, ale dobrze. I jesteśmy tak trochę już pod koniec naszej podróży, tej dzisiejszej przynajmniej.
Mówiliśmy trochę
Relacji i racji.
o racji i relacji i teraz na to nałożyliśmy emocje sprzedającego, które są bardzo ważne. Czyli czasami stajemy przed takim dylematem, co zrobić w sytuacji, kiedy klient
Tak.
gada głupoty albo mówi coś, co nas dotyka i jak my mamy się powstrzymać, albo jeszcze w sytuacji, kiedy on popełni jakiś błąd, a my jeszcze to mamy wziąć na siebie. No i teraz, jakie jest twoje zdanie na temat,
Wiesz co?
czy czasem, bo zdarza mi się opowiadać klientowi o naszej pracy i słyszeć na przykład, ja tak robię. I teraz jak nawet klient podaje jakieś przykłady, to szybko jesteśmy w stanie zidentyfikować, że on tak ani nie robi, ani nawet czasami nie do końca to rozumie. Jeszcze. No i teraz co tu zrobić? Czy wejść, założyć kapelusz eksperta, profesora, który mu wytłumaczy, że jest troszeczkę inaczej niż on to widzi, zwłaszcza, że mówi trochę o mojej ekspertyzie, o tym, na czym ja się znam. Czy rozegrać to inaczej, czyli trochę podejść do tego relacyjnie, może się odwartościować, może właśnie nawet mu przyznać, że może ma jakieś tam doświadczenie i pokazać mu, podejść do tego inaczej, bo myślę, że dużo fuck-upów pojawia się również na tym etapie, że handlowcy chcą udowodnić, że oni mają rację, myśląc nawet, że jeżeli udowodnią klientowi, że nie ma racji, a oni są mądrzejsi, to klient to doceni i od nas kupi.
Wiesz co, mi się wydaje... No dobrze, ja mam ci powiem tak, bo to może na to zagadnienie popatrzeć z bardzo wielu perspektyw. Mi się podoba perspektywa konsultingowa, to znaczy ta perspektywa, która jest chyba dobra dla wszystkich tych, którzy sprzedają rozwiązania, czyli po prostu jakieś
Albo sprzedają tak zwaną sprzedaż doradczą uprawiają.
albo jakieś, no tak, moje rozwiązania różnego typu, tak, albo to jest doradztwo, albo to jest jakieś bardziej złożone rzeczy. Bo teraz tak, Na przestrzeni lat, nie wiem, czy to będzie odpowiedź na twoje pytanie, ale na przestrzeni lat zauważyłem w sobie dużą zmianę. Takie trzy etapy mam. Pierwszy etap był taki, że klient ma zawsze rację i klient nasz pan. Czyli jak chcesz zielone, proszę bardzo. Długie, proszę bardzo. Jak ma długo trwać tydzień, proszę bardzo. Czy coś jeszcze pan oczekuje? Proszę bardzo. I to było najpierw przez wiele lat taki mój pomysł trochę na sprzedaż. Zresztą wydaje mi się, że to jest tak uczone.
Tak uczono.
Potem nabrałem jakiegoś takiego bezczelności takiej trochę i było, i proszę pana, zielone. Nie, proszę pana, to jest gówniane. Zielone jest gówniane, mogę panu dać czerwone, jest dużo lepsze. Ja nie mam zielonego, albo nie uważam, że to jest wskazane, no nie? No i to, jak się domyślasz, stosowałem w ogóle, to ciekawe, bo to stosowałem wtedy, kiedy zazwyczaj już nie byłem głodny. To znaczy, jeżeli mi szedł dobrze wynik, coś tam było fajnie, były pieniądze i szedłem sobie na spotkanie trochę na luzie.
Tak.
Sprzedam to sprzedam, nie sprzedam, to tam nic się nie stanie, budżet zrobiłem. I o dziwo, co ciekawe, w wielu przypadkach mi wychodziło, prawda?
Wychodziło to.
W wielu przypadkach mi wychodziło.
Mało na tym budowałeś też swoją reputację.
Trochę tak, ale teraz szedłbym inną drogą i powiedziałbym tak, proszę pana, może tak być, jak pan chce i w zasadzie dla wielu klientów to jest okej. Widzę w tym punkt widzenia, ale proszę zwrócić uwagę, że z drugiej strony to nie jest dobre rozwiązanie. I powiem pan, dlaczego to nie jest dobre rozwiązanie, ale pan zdecyduje, czy ostatecznie woli. Czyli jakby trochę połączę jeden z drugim, prawda? Czyli z jednej strony wydaje mi się, że strategia bycia zbyt uległym sprzedawcą jest złą strategią, bo jednak to eksperctwo, wydaje mi się szczególnie w tych rozwiązaniach, jest bardzo ważne, żeby ludzie jednak wiedzieli, że mają do czynienia z człowiekiem, który się zna i może nie zawsze tak od razu cię polubi, ale cię będzie szanował, bo widzi w tobie jakąś wartość, która się potrafi nawet przeciwstawić i nie będę realizował wszystkiego, co ty chcesz. To szczególnie jest ważne wtedy, kiedy ja mam, wiesz, paletę miliarda rozwiązań, prawda, jako doradca. Mogę tak, mogę tak, mogę srak. Chcesz szkolenia z tego, proszę bardzo. A chcesz z tego, proszę bardzo. Wiesz, to jest taki... Wydaje mi się, że to, nie wiem, czy to jest, czy to się w związku z tym da pogodzić rację i relacje, bo bym powiedział, że to trochę tak u mnie ewaluowało, ale właśnie często ta relacja nie była dla mnie najważniejsza.
Muszę cię zmartwić.
Proszę bardzo.
Jak to opowiadasz, to mam wrażenie, że ja przebyłem dokładnie tą samą drogę. Może dlatego, że byłem inspirowany tobą,
Może.
ale to jest dobre pytanie. To znaczy, czy ten trzeci etap, wtedy kiedy... Znaczy on jest też, myślę, związany z pewną dojrzałością i z takim etapem w życiu nie muszę. Czyli już mam za sobą pewne doświadczenia, wiem, co działa, wiem, że czerwone działa, ale dochodzę trochę do takiego etapu, w którym nie muszę ci udowodnić, że czerwone jest lepsze niż zielone. Mało tego, u mnie ten punkt drugi, który często przejawiał się na sali szkoleniowej, związany był z tym, że mi na tobie zależało. Czyli to, że ja tam, <clears throat> to, że ty mówiłeś zielone, ja mówię nie, czerwone, To nie wynikało z tego, że chciałem ci udowodnić, że nie masz racji.
Tak. Tak.
Ja po prostu, ja jestem ekspertem i wiem, że dla ciebie to będzie lepsze. I nie dziwię się, że się nie znasz, <clears throat> bo to nie jest twój obszar ekspertyzy. <clears throat> A dzisiaj do tego podchodzę tak, że selektywnie, jeżeli bierzesz mnie, chcesz mnie wynająć, no to nie powinieneś brać mnie wtedy, kiedy ty wiesz lepiej ode mnie. Trochę tak jak ja mówię, po co brać prawnika i potem mówić, jak ma pisać umowę. Tak, po coś do lekarza, jak ty wiesz lepiej, jak się leczyć. I ja akurat ten aspekt bardzo często zaznaczam, jak rozmawiam z kimś i dochodzi do jakiegoś takiego sporu czy konfrontacji dotyczącej argumentów, że mówię, słuchajcie, no może być tak, że macie rację.
Tak.
No pytanie tylko w takim razie, po co w ogóle ja wam jestem, jeżeli jesteście przekonani, że zielone jest lepsze. I to bardzo często powoduje, że klienci otwierają się na to czerwone.
Wybierzcie zielone. Ale wiesz co, bo to akurat mówisz o trochę do rynku szkoleń, ale to w ogóle, tak jak my uczymy ludzi, ale to w ogóle to jest według mnie po prostu jedna z ważniejszych chyba takich zasad sprzedaży, nazwijmy ją doradczej. Cokolwiek byś nie sprzedawał, prawda, że z jednej strony nie możesz w nieskończoność realizować potrzeb klienta, no właśnie, bo on nie wie lepiej tak naprawdę, bo się nie zna na tym, bo gdyby się znał, to by sam to zrobił, prawda, albo tam po prostu nie potrzebuje eksperta.
Oczywiście, że tak.
Więc trochę takie pokazanie, jak powiedziałeś, proszę pana, no albo pan chce eksperta, albo pan chce zrobić sam, prawda, to po co pan mnie wziął, skoro tak, to trochę proszę, to jeszcze wiesz, trochę zaufania.
Ale to jest właśnie trochę jeszcze dbanie nawet o tą relację.
Mhm.
Bo mimo tego, że trochę pokazujesz, że nie ma racji, a trochę jak gdyby dbasz o relację, to myślę, że to jest trochę taki klucz w tym, żeby to mimo wszystko poprowadzić, bo moją intencją nie jest cię przekonać, że jesteś głupi.
Ale widzisz to, co mówisz teraz z kolei, to jest bardzo ważne w takim właśnie unikaniu fakapu, który właśnie z tej takiej gry relacja, racja wynika i z tego eksperctwa. Bo jeżeli ja powiem, panie Wojtku, proszę mnie dobrze zrozumieć, prawda, nie jestem absolutnie tutaj pana przeciwnikiem w tej sprawie, raczej opieram się na mojej wiedzy i na moim doświadczeniu i z całą stanowczością mogę panu powiedzieć, że to jest lepsze rozwiązanie dla pana. Oczywiście może pan je wybrać, swoje zielone, ale ja nie przyłożę do tego ręki, bo uważam, że to jest po prostu niewłaściwe dla pana. Ale jest to takie trochę, wiesz, omówienie tego, że ja nie jestem... Kiedyś mówiłem, czerwone jest lepsze, rób co chcesz. A teraz mówię, proszę, rozumiem, to jest ważne, proszę też nie gniewać się na mnie, prawda? Żebym trochę o tą relację zadbał. Dlatego wydaje mi się, że ostatecznie można mieć rację i relację.
Choć wydaje mi się, że to czy może jest trudne, ale chyba na tym kompromis polega.
Tak. Ale w małżeństwie też?
Tu akurat, tu jest, nie, tu akurat to jest, nie, że, ale nie, ale tutaj, tak, w rodzinie, w małżeństwie, przyjaźni, w biznesie, masz rację i rację.
Chyba dotknąłem trudnego. Inne jeszcze elementy biorą tak. To myślę, że doszliśmy do świętego Graala.
Może to jest właśnie święty Graal.
Że można mieć i rację, i relacje. Jestem ciekaw, co kolega Krzysztof by na to powiedział.
Ale nie uważasz, mój drogi, że to jest dobra puenta tej rozmowy?
To jest bardzo dobra, bardzo dobra puenta.
No dobra, słuchajcie, w takim razie będziemy powolutku kończyć. Bardzo ci dziękuję za wizytę. I z takim właściwie sztandarem, można powiedzieć, nazwą na koszulce, po prostu miejmy rację i relacje.
Dokładnie tak. Powodzenia.
Powodzenia.